Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Kariery Menedżera, odcinek numer 15. Gram Bayerem Leverkusen, a że okienko transferowe już się skończyło, zakupiłem tych graczy, na których było mnie stać, a nie było mnie stać, jak sami wiecie, na wiele. To zaczynamy ostro grać i gramy dzisiaj aż 4 mecze. Będzie to na pewno jeden mecz w Eurolidze i 3 lub 2 mecze w Bundeslidze, zależnie od tego, jak mi pójdzie w tym meczu. Gram z Lille. Gram na wyjeździe, w pierwszym meczu było 3-1 dla mnie. Szkoda tej jednej bramki, bo gdyby się skończyło 3-0, to tak naprawdę awans miałbym w kieszeni. A tak, jest ten mały znak zapytania, jak mi pójdzie w składzie poza podstawowymi zawodnikami. Te zmiany, które mogą zajść, czyli w ataku Junior Fernandez i jako defensywny pomocnik Matuszczyk zamiast Rode. Jedziemy, Bayer Leverkusen nietypowo w całych białych strojach. Od ataków zaczęło Lille. Oni tutaj gonili wynik. Pierwsza sytuacja, Kalu. Wspaniale broni Leno. Tutaj kolejna sytuacja, dość niefortunne wybicie moich obrońców. Pedretti! Ależ instynktownie to wyciągnął mój bramkarz. A tutaj sytuacja Didawiego, rzut wolny. Poluje na tą bramkę z rzutu wolnego, upolować jej nie może. Tym razem też się nie udało. Już miał i słupki, i poprzeczki. Tym razem również bez efektu. Ale jest jeszcze rzut rożny. Benisz. Świetny, mocny, soczysty strzał. Gdy pierwsza połowa dobiega już do końca, w 45 minucie bramkę do szatni zaaplikował mi Balmont i zrobiło się ciekawie, bo w tym momencie, jeśli Lille strzeli bramkę na 2-0, to niestety, ale Bayer Leverkusen odpada z pucharów. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Trzymajcie kciuki, chociaż Lille atakowało coraz groźniej. Podbudowani tą bramką. Też miałem swoje sytuacje. Indywidualna akcja sama z prawej strony. Zakręcił jednym, drugim obrońcą, znalazł sobie miejsce. Jest on lewonożny. Świetny, finezyjny strzał. Niestety ponad bramką. A to już sytuacja z 82 minuty. Schürrle świetnie wypatrzył Juniora Fernandesa w polu karnym. 1-1 i ta bramka tak naprawdę da mi awans, bo nie spodziewam się, by w tak krótkim czasie Lille strzeliło dwie bramki, aczkolwiek oni nie poddali się. Świetnie broni Leno. Na całe szczęście tak skończył się ten mecz 1-1. Zasłużony awans mojej drużyny i już wiecie, że zagram jeszcze dwa mecze w Bundeslidze i jeden w Eurolidze z kim? To się okaże już niedługo. Tutaj dostałem jeszcze informację o tym, że za awans dostałem aż 100 tysięcy euro. Na nic to nie starczy tak naprawdę. Generalnie szkoda, że nie mamy więcej opcji udostępnionych przez twórców gry poza samymi wydatkami transferowymi. Przydałoby się jeszcze Infrastruktura, takie inne rzeczy, szkolenie. Brakuje mi tego właśnie, czy drużyny juniorów i tak dalej. Jest ten scouting, ale to nie jest jeszcze na takim poziomie, jakim bym chciał. Jakieś mecze rezerw, coś takiego. Marzenia marzeniami. Czekamy na kolejny mecz z Greuther Fürth. Greuther Fürth, jakkolwiek to się czyta, wymawia. 18. drużyna Bundesligi po 22 meczach 14 punktów, więc tak naprawdę wynik może być tylko jeden. Moje zwycięstwo. Czy tak będzie? Zobaczymy. Zmiany w składzie. Kadlec, Rode, Castro, Hernandez, Bellarabi jeszcze w pomocy, także trochę się pozmieniało, ale mimo tego, że jest to trochę rezerwowy skład, nie powinienem mieć problemów z drużyną tej klasy. Zaczynamy Bayer Leverkusen w tradycyjnych czerwonych strojach i czarnych spodenkach. Pierwsza sytuacja Bayeru, Castro. Piłka wybita jeszcze przez obrońców. Bender w miarę poprawnie złożył się do tego uderzenia. Niestety nie udało się strzelić bramki. Tutaj kolejna sytuacja. Hernandez cofa piłkę do Schürrle. Nic z tego. Wybijają obrońcy. A z kolei tutaj 30. minuta i akcja Greuther Fürth. Broni Leno. Hernandez. Mija jednego obrońcę, mija drugiego obrońcę. Hernandez sam na sam z bramkarzem. Słupek. Miał jeszcze szansę dobić piłkę Bender, ale zamieszanie. Hernandez gol. Nie ma mowy o spalonym. Bramka, 39. minuta, 1-0. Wszystko zgodnie z planem. I tak też skończyła się pierwsza połowa, 1-0. Drużyna gospodarzy nie miała wiele do powiedzenia w tym meczu. Zresztą patrząc na miejsce w tabeli obu drużyn, to było do przewidzenia. W 45. minucie zdecydowałem się na zmiany. Za najbardziej zmęczonego ze wszystkich Schürrle, który świetnie grał w meczu pucharowym, wszedł Arek Milik. Zaczął grać na lewym skrzydle, jest on lewonożny, jest to jedna z jego pozycji, także spróbujemy. Bellarabi z prawej strony, dobre dośrodkowanie Castro, chyba najniższy na boisku, bramka głową, 50. minuta, 2-0. Wszystko wyglądało dokładnie tak, jak się tego spodziewałem, aczkolwiek tutaj gospodarze mają swoją szansę. Pudło. Ale oczywiście nie rezygnują. Kolejna sytuacja, świetnie broni Leno.
Ale jeszcze nie koniec tej akcji. Dobitka, Leno, będzie bramka, nie ma. Wow, ależ tutaj szczęścia nie brakowało. Całe szczęście jest to dwubramkowe prowadzenie, bo gdyby w tej sytuacji gospodarze wyrównali, nie byłoby ciekawie. Tutaj kolejne zmiany. Matuszczyk, Steffen weszli na boisko, zszedł Bender, również zmęczony meczem pucharowym. I Bellarabi, kolejna sytuacja gospodarzy, broni Leno i tak skończył się ten mecz. 2-0 Bayer Leverkusen. Wszystko do przewidzenia. Bukmacherzy również postawiliby w tym meczu na Bayer Leverkusen. Bez niespodzianek. A my jedziemy dalej. Kolejny mecz gramy ze Stuttgartem, a już widzicie mojego kolejnego rywala w pucharze. Będzie to CSKA Moskwa, czyli rywal naprawdę wymagający. Nie będę faworytem w tym starciu, ale postaram się awansować do kolejnej rundy. Zobaczymy. Przed meczem ze Stuttgartem postanowiłem jeszcze zmotywować moich graczy. Ciągle nie wiem, co to daje. Ciągle jest to dla mnie wielka tajemnica, ale próbuję tak robić i w miarę się udaje. Didavi zagra u siebie przeciwko dawnym kolegom. Zobaczymy. W pierwszej rundzie, z tego co pamiętam, nie miał szansy zbyt długo pograć. Wszedł z ławki, był zmęczony po meczu ligowym. Tym razem zagra od pierwszej minuty, jak widzicie. Taki skład, jakim przede wszystkim grałem w pierwszej rundzie. Matuszczyk, Junior Fernandez, Sam Schürrle. Najmocniejsze zestawienie. Bez nowych nabytków, jakich dokonałem w przerwie zimowej. Jedziemy. Bayer Leverkusen jako gospodarz i co za tym idzie w strojach gospodarza czerwonych oraz czarnych spodenkach. Jedziemy. Tutaj groźny strzał gości. Tutaj sytuacja Leverkusen. Bender znalazł sobie miejsce do strzału. No nie był to zbyt dobry strzał. A pokazałem wam go dlatego, że w tej połowie nie było wiele więcej sytuacji. Stąd musieliście coś zobaczyć. 0-0 po pierwszej połowie. Bezbarwny zupełnie mecz. Druga połowa nie wyglądała wiele lepiej. Bender końcami palców broni bramkarz gości. Ale mamy jeszcze rzut rożny. Spokojnie. 54 minuta. Junior Fernandez dobrze wyskoczył do tej piłki i wybija obrońca. Jeszcze mają Schürrle. Świetnie broni bramkarz. W odpowiedzi Stuttgart. Gentner. Molinaro. Strzał z daleka. Leno. Dalej było bezbarwnie, dalej było bez bramek. Zdecydowałem się na zmiany.
Co widzicie w tym momencie? Aż 3 weszli Rode, Bellarabi, Hernandez, za Matuszczyka, Sama i Fernandesa. Tutaj akcja Stuttgartu. Niewiele się w tym meczu zmieniło i niewiele się zmieniło aż do samego końca. 90. minuta wybiła i tak też skończył się ten mecz bezbarwny, bez wielu bardzo fajnych akcji albo chociaż fajnych 0-0. Remis, dzięki któremu zarówno Borussia Dortmund, jak i Bayern Monachium oddalają się ode mnie w tabeli. Zaraz Wam pokażę tę tabelę, jak to dokładnie wygląda w tym momencie. Jak widzicie, Bayern 53 punkty, Borussia 50 punktów. Mało tego, moja sytuacja również wygląda coraz gorzej. Mam co prawda tyle samo punktów co trzecie w tabeli Schalke, ale oni mają mecz zaległy. Będzie na pewno ciężko wywalczyć to wymarzone trzecie miejsce, a chociażby i czwarte, które wymaga ode mnie zarząd. A teraz przygotujmy już się na mecz z CSKA Moskwa, który będzie ostatnim w tym odcinku i na pewno bardzo ciężkim. Tutaj propozycja prowadzenia kadry od Norwegii, ale ja czekam na propozycję prowadzenia polskiej kadry. Chciałbym, by polska kadra wróciła na salony. Taki skład desygnowałem do gry z CSKA. Junior Fernandez w ataku, Matuszczyk, Bender, sam Schürrle, Didavi. Także tak jak widzicie, praktycznie bez zmian w porównaniu do składu, jaki zagrał ze Stuttgartem. Tym gościom ufam, tymi gościami zagram. Jedziemy! Pierwszy mecz, jak widzicie, gram u siebie. Także najważniejsze nie stracić bramki, by mieć jakiekolwiek szanse w rewanżu. Wymarzony wynik 0-0. Ale co na to CSKA? Oni atakują od samego początku. Już tutaj moja kontra, Junior Fernandez, dobre podanie do wychodzącego Schürrle. On jest szybki, Schürrle dobrze przyjmuje piłkę sam na sam z bramkarzem, bramka! W 20 minucie 1-0. Niespodzianka, niespodzianka, to muszę przyznać. 1-0 już tak szybko. Pilnujmy tego wyniku, panowie. Kolejna sytuacja. Sam. Świetnie wchodzący Matuszczyk. Faulowany. I to jest dla mnie zagadkowa sytuacja, bo Wernblum dostał za faul żółtą kartkę. Jak zobaczycie, faul miał miejsce w polu karnym, ale nie ma karnego. A CSKA gra dalej. Dżagojew. Dobrze broni Leno, ale sam Leno meczu nie wygra. Honda. 45. minuta, klątwa 45 minuty. 1-1.
I tak też skończyła się pierwsza połowa 1-1, czyli niezbyt korzystny wynik dla mnie. Aczkolwiek remis po tym, co grał CSKA w tym meczu, to naprawdę brałbym w ciemno. Tutaj macie kolejnej sytuację, Leno. Ileż on jest warty dla mojej drużyny? Tego chyba nie da się przeliczyć na pieniądze. Potem zdecydowałem się na zmiany. Za Didawiego wszedł Hernandez. Zastosowałem ustawienie z dwoma napastnikami i już były efekty. Tutaj właśnie akcja świeżo co wprowadzonego Hernandeza. Było blisko, a tutaj kolejna długa piłka właśnie do Hernandeza. Strzela niestety, niestety broni bramkarz. W odpowiedzi CSKA wymarzona sytuacja. Pudło. Już 85. minuta. Błąd obrońców CSKA. Hernandez miał szansę to wykorzystać. Nic z tego. Jesteśmy już w doliczonym czasie gry. Lewa strona boiska. Junior Fernandez. Adam Matuszczyk. Adam Matuszczyk zbierał się do strzału i co? Faulowany. Faulowany. Będzie rzut karny. W 90. minucie meczu André Schürrle podchodzi do piłki. Bramka! Bramka. Czy to będzie bramka na miarę awansu? To się jeszcze okaże, ale na razie jest świetnie. 2-1 w pierwszym meczu. Czy CSKA będzie w stanie odpowiedzieć? Nie było w stanie odpowiedzieć. 2-1, pierwszy mecz ćwierćfinału Ligi Europy. Zobaczymy, jak będzie w rewanżu, zobaczymy to w następnym odcinku. Jak na razie jest naprawdę nieźle. Dwie bramki Schürrle. Junior Fernandez kocha ten sport. Ja naprawdę również kocham ten sport. Jeśli tak będą się kończyć moje mecze, szczególnie w europejskich pucharach. W kolejnym odcinku czekają nas kolejne mecze w Bundeslidze, kolejne mecze w Eurolidze, rewanż z CSKA. Czy mi się uda wygrać? Zobaczycie to w następnym odcinku. Tymczasem lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć!